Cześć, witajcie znów z gór. Tym razem ciężko mi powiedzieć tak naprawdę, w którym paśmie górskim jestem, ponieważ jest to miejsce na pograniczu Gór Bialskich, masywu Śnieżnika, a także Wysokiego Jesionika. Docelowo idziemy właśnie w kierunku Wysokiego Jesionika, ale teraz jesteśmy tak naprawdę przy granicy polsko-czeskiej na takim pograniczu. Znajduje się tutaj czeskie schronisko Paprsek i doszliśmy tutaj szlakiem zielonym z miejscowości Stare Mesto. Także czeska miejscowość, tuż zaraz przy granicy polskiej, przejeżdża się dojeżdżając tamtędy akurat z mojego miejsca zamieszkania przez Kłodzko, Lądek Zdrój i właśnie te okolice. Przejeżdżamy również obok Bielic i tutaj już na granicę czeską, właśnie do Starego Mesta. Typowo takie stare czeskie miasto, zostawiliśmy tam samochód i weszliśmy sobie lasem na zielony szlak. Jeśli chodzi o w ogóle trasę, trasa jest taka dość na początku męcząca, przez pola, gdzie są po bokach pastwiska, e, także nie jest otoczona lasem, więc jako że jest teraz lipiec, upał, więc ciężko się szło. Natomiast później dopiero wchodzimy w las, no i tutaj już jest podejście bardzo przyjemne. Jesteśmy na wysokości tysiąca siedmiu metrów nad poziomem morza. Schronisko Paprsek zostało zbudowane w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku i tak ma własną elektrownię. Schronisko jest samowystarczalne. Kiedy je otwierano, wystrzeli, wystrzelono Sztuczne ognie z tego schroniska, a także z pobliskich, więc uroczyście zostało otworzone. W schronisku zaraz do, do schroniska zaraz wejdziemy, zobaczymy, co tam jest ciekawego, jak wygląda. Generalnie w stylu takim nawiązującym do szwajcarskiego. Odnowione, duże, bardzo ładne, z tarasem takim na zewnątrz ławeczki, obok też jest taka woda, w zasadzie to jest właśnie chyba ta elektrownia. I tak tutaj też jest mała kapliczka, kiedy tutaj wyszliśmy na teren schroniska, odbywał się <laughs> właśnie ślub, więc taka dodatkowa atrakcja, więc bardzo romantycznie. Kapliczka jest naprawdę malutka, ale bardzo piękna. Zaraz zresztą zobaczycie. Jeśli chodzi o panoramy, no to oczywiście są cudowne. E, Tutaj jest fajnie to wszystko zagospodarowane, są dwa wyciągi, więc wszystko jest przystosowane również do tego, aby tutaj uprawiać sporty zimowe. Czesi bardzo dbają o turystykę, więc oczywiście wszystko na wysokim poziomie. Jest tutaj też droga dojazdowa, więc można dojechać sobie autem. Nie wiem na jakich zasadach, bo my oczywiście jesteśmy pieszo. Tutaj w tle mamy wyciąg narciarski. W ogóle miejsce jest bardzo fajnie zagospodarowane, pewnie i zimą. Jest tutaj super przebyć na sporty zimowe, na narty, ale latem, no tutaj sami zobaczcie, dzieci sobie mm, skaczą. Dalej jest taka mała tyrolka, jest taki namiot, gdzie pewnie można urządzać imprezy. No i przepiękny taras. Jest też jakaś taka mała klatka dla dzieciaczków malutkich. Zobaczymy, podejdziemy.
Hej, witajcie ponownie. E, obecnie jesteśmy na skałach Obri Skały w Czechach, w Wysokim Jeseniku. Zaczęliśmy naszą drogę od Starego Miasta, Stare Mesto w Czechach. Szliśmy potem przez schronisko Paprsek zielonym szlakiem. Grupa skalna Obri Skały to przepiękne miejsce widokowe. Sami możecie zobaczyć, jak tutaj jest pięknie. E, w pobliżu znajduje się również e, szczyt Serak, przy którym jest e, blisko bardzo do schroniska Jiricho Chata. Mieliśmy po drodze urocze miejscowości Petrikow, Ramzowa, Ostróżna. We wszystkich tych miejscowościach są hotele, pensjonaty, a także są one dobrze zagospodarowane, między innymi dla dzieciaków place zabaw, restauracje, więc generalnie wszystko, czego potrzebujemy w górach. Znaleźliśmy nawet mały sklepik, gdzie pani nas poczęstowała za darmo morelami, kiedy zrobiliśmy u niej zakupy, więc ludzie są oczywiście przemili, jak to Czesi. Ja mam na przykład bardzo pozytywne wrażenia i odczucia względem tej narodowości. Zawsze kiedy się ich spotyka, są przemili, no i też przede wszystkim pomocni i zaangażowani w turystykę. Cała trasa, którą szliśmy od Starego Miasta, zajęła nam mniej więcej siedem osiem godzin. Nie śpieszyliśmy się, robiliśmy przystanki, były też, był też czas na zdjęcia i na nagrywanie. I tak cała trasa miała dwadzieścia kilometrów, więc myślę, że idealnie na, na cały dzień. W miejscu tym znajduje się wiata turystyczna, w której można spędzić czas, jest też miejsce na ognisko.
Cześć, znajdujemy się dalej w Wysokim Jesioniku, teraz w schronisku Jiricho Chata. Jest to schronisko bardzo wysoko położone, no i bardzo pięknie. Schronisko leży na wysokości tysiąc trzysta dwadzieścia osiem metrów nad poziomem morza. Rozciągają się tu oczywiście piękne panoramy. I tak zostało wybudowane bardzo, bardzo dawno temu, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. Wtedy oczywiście było drewniane, później uległo spaleniu, no i później zbudowano już w to miejsce murowane schronisko. Tak więc historia ma naprawdę e, sięgającą dawnych, dawnych czasów. Schronisko znajduje się w masywie e, Keprnika e, na stoku góry Serak. Możemy tutaj w schronisku e, dostać piwo słynnego browaru e, Holba. E, I to piwo nazywa się właśnie Serak, od góry, na której jesteśmy. To takie lekkie piwo. Można tam też dostać oryginalną e, czekoladę z Jeseników o smaku malin lub lawendy, a także z konopią e, nawet. W pobliżu znajduje się e, również najdłuższy, e, najdłuższa trasa zjazdowa, narciarska, e, która ma ponad trzy kilometry. Tutaj natomiast jest taka dzwonnica, która jest bardzo stara i kiedyś przestrzegała przed lawinami. Idziemy teraz na szczyt Keprnik, między innymi będziemy też mijać wodospady po drodze, więc oczywiście poopowiadam Wam i pokażę, jak dalsza droga wygląda w kierunku Starego Miasta, gdzie zostawiliśmy właśnie swój samochód.
Sky's beautiful and so are you. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I play for you, and how I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. You're on the wrong team. Oh, there's a light And there's a fighter coming out of me every time I see. One's a destroyer and one is a warrior, fighting hard to be the better part of me, the better part of me, the better part of me. Another day, another rhyme, trying to sugarcoat and reconcile, so I can do a dance and make us both forget, only to start it up and play it out again. It's like a long